Koniec rządu Mateusza Morawieckiego. Donald Tusk został wybrany przez Sejm na premiera. Co myślicie o wczorajszym głosowaniu? Napiszcie w komentarzu. Lech Wałęsa o Mateuszu Morawieckim.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego o udzielenie wotum zaufania Radzie Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto z państwa jest przeciw? Kto z państwa się wstrzymał? dwustu sześćdziesięciu sześciu. Stwierdzam, że Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów nie udzielił wotum zaufania Radzie Ministrów. W związku z tym, że misja pana Mateusza Morawieckiego zakończyła się niepowodzeniem i Sejm nie udzielił w trybie artykułu sto pięćdziesiątego czwartego ustęp drugi Konstytucji wotum zaufania Radzie Ministrów, Sejm, a ja, drogi panie ministrze, panie pośle, chcę dokończyć formalności związanych z tym punktem porządku dziennego. To ważny moment. W związku z tym, że Sejm nie udzielił w trybie artykułu sto pięćdziesiątego czwartego ustęp drugi Konstytucji wotum zaufania Radzie Ministrów, a misja pana Mateusza Morawieckiego zakończyła się niepowodzeniem, inicjatywa wskazania premiera i Rady Ministrów przechodzi teraz, zgodnie z artykułem sto pięćdziesiątym czwartym ustęp trzeci Konstytucji, w ręce Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Stwierdzam, że Sejm wybrał pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów.
Dziękuję Polsko, to jest naprawdę wspaniały dzień.
Cieszę się, że Polska wraca na drogę rozwoju.
Ale kiedy pan słyszy Mateusza Morawieckiego, który mówi o pakiecie demokratycznym,
Tak, proszę panią, to, to, są, to są śmiechy, to jest, to jest, to jest parodia. Jak najszybciej schodzi z oczu.
a Jarosław
A jak będzie
Po co były te
Kaczyński?
To, to drugie nieszczęście Polski.
dwa miesiące i to opóźnienie w oddawaniu władzy? Panie prezydencie, po co były te dwa miesiące według pana i...
Żeby, żeby urządzili się i żeby, żeby jeszcze oskubali Polskę na ile się da. To są, to są patrioci tacy właśnie.
Jakie ma pan oczekiwania, jeżeli chodzi o koalicję demokratyczną? Był czas, kiedy pan krytykował też Platformę.
Że, prze, że przetrwa, nie, to przetrwa i że wyciągniemy wnioski, że przyszłość jednak polega na, na szukaniu porozumień między grupami. To jest, to jest rzecz, która w demokracji jest bardzo potrzebna, a to nie potrafiliśmy do tej pory.